Powiedz mi,
How, how?
Rozpierdolić cię, znokautować.
jaką masz na mnie koncepcję?
Tell me, what, what you gonna do?
No to mówię ci. No mówię ci.
You're gonna knock me out? Knock out. Yeah.
Yeah, of course.
Which round? Which round?
Tak? Knockout w której rundzie?
Come on.
Zobaczymy.
Which round?
Zobaczymy, może się pobawię z tobą.
Aha. Uh, what if that don't happen, what?
Aha. No zobaczymy.
Yeah, yeah, yeah.
Zobaczymy.
How's your grappling?
Patrz, jak się stresujesz.
How's your grappling?
A co z twoim grapplingiem?
Ale patrz, jak ty się, kurwa, stresujesz.
How's your wrestling?
Zdałeś sobie chuju sprawę, że ja jestem freakiem, a ty zawodowcem.
How's your wrestling and grappling? How's your heart? Oh, yeah, yeah. How's your wrestling? How's your grappling?
Przylazłeś tutaj po pieniądze.
Co z grapplingiem? Gdzie twój wrestling?
Przylazłeś tutaj, kurwo, po pieniądze.
Co zrobisz?
Dostaniesz wpierdol i wypierdalasz stąd.
Tomorrow night we'll see.
I będziesz, kurwa... Def, o, def, albo dobra, nie będę tutaj reklamował innych federacji, bo miałem coś powiedzieć, ale nie będę reklamował innych federacji.
No, I want, I want to look at you, dude. I want to.
Po prostu wypierdolisz do Najmana i tyle. Będziesz w M M A V I P się tu, kurwa, z jakimiś tam ziomeczkami. Albo z Najmanem. No tak. No tak, tak, tak będzie, no tak, no, tak będzie.
Proszę nie wspominać tutaj
Good one.
Dobra.
ksywy tego śmiecia.
<laughs> Co?
W każdym razie e, pytanie do ciebie, Piotrek. Na backstage'u przed konferencją miałeś spięcie z Normanem. Powiedz, jak doszło do tej sytuacji i co najbardziej cię sprowokowało do takiego, a nie innego zachowania? E, nie słyszysz? Mamy tutaj mały problem techniczny, ale w takim razie powiem ci... Teraz jest git? Okej. No to powtórzę jeszcze raz pytanie. Na backstage'u przed konferencją miałeś spięcie z Normanem. Powiedz, jak doszło do tej sytuacji i co najbardziej cię sprowokowało do takiego, a nie innego zachowania?
Yy, zapytałem go, dlaczego nazwał mnie w trailerze dziwką. On powiedział, bo jesteś dziwką. A ja powiedziałem, że ty jesteś dziwką.
'Cause you are.
Ja powiedziałem, ja powiedziałem, ja powiedziałem, że ty jesteś...
'Cause you are a bitch. 'Cause you are a bitch. 'Cause you are a bitch. You are a
Zaraz mu
Bo ty jest,
bitch.
zajebie.
bo jesteś dziwką. Jesteś nią.
Zaraz mu zajebie, jak nie przestanie, naprawdę. Tylko jak go pierdolę, to jutro nie będzie walki, serio, ja ci to mówię.
No co ja mogę powiedzieć, Piotrek?
Fuck.
Masz prawo robić wszystko teoretycznie, ale
Fucking asshole. Come on,
Ale w
mimo
punk.
dupę.
wszystko e, ograniczyłbym tutaj przynajmniej siłę uderzenia.
Nie no.
<laughs>
<laughs> A jednak, kurwa, czyli chcecie tej walki, tak?
Bardzo, bardzo mi zależy, jak i federacji na tym, żeby walka była.
<laughs> No ja zdaję sobie sprawę, dlatego mówię, dlatego mówię, niech zamknie pysk, bo mu zajebie zaraz i tyle. W każdym razie, chodzi o to, że no, zapytałem go, dlaczego tak powiedział, nie? A on powiedział, bo jesteś dziwką. Ja powiedziałem, że ty jesteś dziwką, kurwa, przychodzisz tutaj dla pieniędzy, skoro przychodzisz tutaj tylko i wyłącznie dla pieniędzy, jesteś mega sportowcem, kurwa, z mega osiągnięci- osiągnięciami, kurwa, U F C, kurwa, K S W i inne, kurwa, tam, wiesz, federacje. Przychodzi tutaj po, typowo po pieniądze, nie? I wiesz, cały czas gadał do mnie, mając w mordzie tą sałatkę cały czas. Ja mu mówię, kurwa, przestań do mnie gadać, jak masz pełną mordę, bo to jest, wiesz, brak wychowania. On dalej, kurwa, do mnie gadał z tą pełną mordą, no to mu wyjebałem tą sałatkę. Oczywiście przepraszam wszystkich, jak kogoś uraziłem, że tam dzieci głodują czy coś. Powiedziałem, spokojnie, tam kupię kilkaset kilo karmy dla, dla zwierzaków w zamian za tą sałatkę, żebyście nie byli, żebyście nie byli e, tam źli na mnie, bo naprawdę ja szanuję jedzenie, szanuję pieniądz, szanuję ludzi, ale takie kurwy szmaty z Irlandii już nie szanuję. Także chuj ci na imieniny.
Norman, ee, dlaczego według ciebie Piotrek jest dziwką?
Właśnie. Czego jestem, kurwa, dziwką? Szmato jebana.
Because he's attention-seeking whore.
Bo...
We were out, we were out the back.
Bo jest taki głodny uwagi.
Shh, let me speak, man.
Siedzieliśmy sobie spokojnie na
Sit there, man.
Okej, ale...
Shut your mouth, dude.
zapleczu.
Okej!
Daj mi powiedzieć, śmieciu.
We were out the back, minding my own business.
Siedzieliśmy sobie tam za kulisami na zapleczu, każdy zajmował się swoimi sprawami, było cicho i spokojnie i nagle podchodzi ten dupek i zaczyna się wozić.
Everything was quiet. And this guy kept walking about. Look, look, look at me, everybody. Wants everybody to look at him. Look at me, I'm a tough guy. I'm full of steroids. I want people, I, I, I want people to look at me.
Chcę, żeby wszyscy na niego patrzyli. Patrzcie, jaki jestem narąbany sterydami, jaki jestem spuchnięty.
Uh, shouting. He shouted to me, yeah, K S W, a bitch, you're a fucking whore, you're this.
Patrzcie, patrzcie, to ja idę, patrzcie na mnie.
I says, dude, what's your problem? What's your...
Mówię, stary, w czym jest problem?
If you want to meet me out the back, just call me.
O co ci chodzi?
I'll come meet you out the back, no problem.
Jak chcesz się spotkać na zewnątrz, to dawaj, wyślij mi lokalizację, spotkamy się twarzą w twarz i załatwimy to jak faceci.
We can face to face. You don't need these people here. Come out the back. Because I know who's coming back in again. I'm coming back in. You're
Nie
Ale on tego nie zrobi, bo
fucking out there dead.
pierdol, nie pierdol.
wie, że ja do niego wyjdę.
Ej, kurwa.
Let's be real. Don't talk lies. It was the truth. The truth.
Dobra, już nie
It's the
Powiedzmy
pierdol głupot.
truth.
Twój menadżer się
sobie szczerze, nie stać się
It was the
cieszył,
na to.
truth.
kur...
That was true.
Słuchaj, słuchaj, sprawa wyglądała tak, że zwycięzca walki, czyli kurwa e, między mną a Arabem miał walczyć z Normanem. I jak, jak się okazało, że ja wygrałem kurwa walkę z Arabem, to się jego menadżer cieszył, kurwa, i wiemy to wszyscy, więc nie pierdol, że chciałeś iść ze mną na solówkę, bo jakbym kurwa, bo jakbyś chciał iść, to bym kurwa tobą poszedł, śmietniku jebany, więc zamknij mordę, kurwa, bo tu chodziło tylko o to, żeby dosta- żebyście dostali tą walkę ze mną i tyle.
Dude, no chance. You've got no chance.
Bez szans, bez
No, no chance, no to zobaczymy.
On the street, on the street, you've got no chance.
szans, człowieku.
Zoba- jutro, w, jutro w
Nie masz żadnych szans.
Hey, on, on, on the street, you've got no chance on the street.
klatce. O kurwa,
Zero.
You're fucked up.
okej, okej,
I kick you.
Nie masz szans ze mną na ulicy.
okej. Okej, so
Byłbyś
Yeah, I would.
after, after cage we go to the seat.
rozjebany w minutę.
Okej, okej, no
No, you won't be able to make the kit
Po
problem,
outside tomorrow.
walce możemy sprawdzić.
okej.
<laughs> You'll be, you'll be, hey, two days <gasps> recovery.
Czyli co, roz, rozumiem, rozumiem, że rozumiem, że planujecie jeszcze solówkę po walce?
Nie ma problemu. No tak, normalnie.
Solówkę uliczną.
Nie ma problemu.
No, w- powiem wam tak, ogląda nas tylko i wyłącznie na kanale Fame M M A ponad sto tysięcy ludzi.
I know, I know, I, I know who's coming back alive.
No i dobrze, no i
Wiem, że...
Yeah, yeah, yeah.
dobrze, no i pójdziemy, kurwa, na tą solówkę.
He ain't gonna do nothing.
No to zobaczymy, kurwa,
Nothing.
Ja wiem, że jego na to nie
You're gonna
no okej.
stać, on nic nie zrobi.
do nothing, dude.
Zobaczymy.
You'll be choked out cold.
No to zobaczymy.
Boi się.
You'll be choked out cold.
No to zobaczymy.
You'll be sleeping and sleeping.
Będzie za bardzo spuchnięty po walce.
Okej, okej.
M- Moi drodzy, pozwólcie, że...
Up, Szeliga, wake up, my friend.
Zobaczymy, kto będzie. Wake up, Norman!
Wake up, my friend.
Wake up, Norman!
Come, smell my feet.
<laughs> Okej.
Hey.
Chodź, chodź, dawaj, wąchaj mi stopy. O, masz.
Ej, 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 spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Okej. Ej, to było... To było, to było mocne uderzenie, kurwa. Byłem tutaj i czułem to sam. Dobrze, dobrze, weź, weź telefon. Tak.
Co to kurwa było? Śmieciu jebany.
You threw the first punch. You threw the
Nie będzie mi jakaś kurwa dawała jakichś klapów śmierdzących irlandzkich.
You threw the first punch.
To on zaczął.
Wypierdalaj do Irlandii, kurwa!
You threw the first punch. I was trying to make a deal with you, dude.
Próbowałem zawrzeć jakąś umowę.
Spokojnie, spokojnie. Yy, nie, nie, nie. Yy, zachowaj na razie, Kira. I tutaj się ustawcie panowie, a na środku, żeby...